Siemanko, to ja GumiCraft, a ze mną jest polski Kabanos.
Siema.
Znamy, z- gramy znowu na jego serwerze, lecz tym razem przechodzimy mapkę Survival.
Mhm. Tak. To jest chyba e, Survival X.
Oczywiście,
Coś tam biom.
oczy, oczywiście ym, seria s- zwykły survival będzie nadal, tylko będziemy też grać w to. Chociaż wątpię, żeby nam się udało, bo naprawdę. Dobra. Przeczytam wam, pokażę wam. Ty pokaż im... Ja pokażę im zadanie i zasady, ty pokaż im licencję.
A co to jest licencja?
A, coś takiego, co nie wiem po co jest.
A, ale mamy to przeczytać na głos, czy jak?
Przeczytaj licencję na głos. Zadania to i tak będziemy czytać w czasie. Przeczytaj na razie licencję.
Dobra. E, mapka. E, latające biomy. Flying Biomes. Autorstwa Mycha, e, to kanał YouTube. E, na tej mapce można grać, nagrywać filmy i robić inne d- podobne rz- rzeczy.
To dobrze.
E, Ater Laguge? Co?
Nie, jakieś te, ze znakiem zapytania.
No?
Widziałem to w tym, ale dobra, to tegoż nie czytaj.
Dobra, i y, Use Transteller.
Przeczytam na razie, ja przeczytam na razie tylko zasady. Nie rób teleportu do netheru, nie rozwalaj k- klipera z wełny, tabliczkę z zada zadaniem niż dopiero po jego wykonaniu. I ten, i przejdziemy do pierwszego zadania, czyli zrób generator kobla.
Tak.
No zaczęło padać!
No teraz!
Odłóż to, bo nie padaj! Deszczu jeden! Dobra, już. Może nie będzie. Nie wiem.
Dobra.
Tutaj nie możemy spać.
Za, kar za karę ty mnie bij. Ej, no ale raz!
Dobra tam. A jest ustawiony na pokojowy?
Nie.
Na jaki?
Wiem. Nie wiem. O nie, bo tam są potwory, już się respią.
O kurde. Dobra, dobra.
Dobra, robimy generator.
Zrobimy generator. Jak to zrobimy na takiej malutkiej wyspie?
Yy, czekaj, wystarczy. Zejdź. Yy, Raz. No, zejdź. Raz, dwa. Wystarczy.
A mamy kilo? Nie, ale możemy zrobić.
Nie, ale mamy... Ale mam drewno.
Ja te...
Chyba, chyba patyki. No, mamy patyki.
Dobra, to ja, ja zrobię y, table, crafting table, czyli i mamy paty patyczki.
Skrzynki.
Tylko gdzie ja mam go postawić?
Nie wiem. No gdzieś na... <gasps> A!
Enderman!
Ender!
Jo!
A!
Z tobą!
Co się tutaj dzieje? Zginął.
No.
Co to było?
Dobra, to tu chyba nie zrobimy generatora.
Ale mamy kolejną perłę.
A, no to dobrze.
Kombinuj. Zrobimy generator.
Chyba że trzeba będzie skrzynkę przenieść. Wiesz, że to można zestakować.
Co zastosować?
Te perły.
A. A, nie wiedziałem.
Nie?
Nie. Dobra, nie wiem.
Dobra. Nie trzeba przenosić jednak.
Pierwsze zadanie. Tak to ogólnie taki zapoznawczy.
Tej, tej.
Uważaj. Starczy,
Ale sorry, bo chciałem rozkopać klocek.
starczy powiedzieć, nie musisz być od razu taki agresywny. A. Dobra, nieważne. Dobra. O to się najwyżej rozkopię i zamienię, jak będziemy mieli kilof.
O, już jest yy, ten... Zadanie zrób generator kobla.
To zniszcz, to zniszcz kilof. A ja sprawdzę drugie.
Nie! Tabliczka mi spadła!
Po co ci tabliczka?
Nie, nie wiem.
Dobra, drugie zadanie. Przepraw się na drugą wyspę.
To będzie trochę trudniej. Yy, na którą? Najpierw na tamtą?
No to na to, co jest najbliżej.
Tam są klipery!
Wiem właśnie.
Ale tam jest też pies, więc trzeba go oswoić, tylko że nie mamy kości.
Starczy go nakarmić, nie trzeba go oswajać.
Ale <laughs> nie mamy nawet yy, mięska.
Dobra, dobra, zastanowimy się nad tym. Trzeba by rozwalić szkieleta. Może nakarmić chodzi o to, żeby mu dać kość. I go oswoić.
Może. Dobra, to co teraz robimy?
No.
Ja, ja, ja teraz kopię ten.
No to zrób ten, kill, y, kilo, kilo. Chociaż przydałby się też mieczyk. Mamy na mieczyk?
Yy, no ale kurde, jak będzie ten... Yy, o, crafting table. To ty go to wsadziłeś?
No, ja go zrobiłem, ja go zrobiłem. No raczej byłby potrzebny, nie?
No.
Także postanowiłem zrobić jeden. Ten deszcz mnie wkurza.
Nie. No mnie też.
Czekaj, a klipery mogą wybuchać w deszcz?
Tak.
Dobra, po moim planie. Trzeba by je jakoś... Czekaj, już tam jest tylko jeden.
Tak?
Albo drugi się schował za drzewem.
Nie, bo to tak czasami jest, że potwory znikają.
To jest jakaś jednak szansa, że zniknie tamten może.
Ale ta... No może.
Epicka mapa, ile tutaj jest wysp.
Yy, mogę, mogę ci coś powiedzieć?
Co?
Pies spadł. <laughs>
Nie.
<laughs> Jak my zrobimy zadanie?
Dobra.
Nie, dobra, pomyśl się trochę.
Czekaj, zresetujmy mapę.
Nie.
Poza filmikiem to zrobimy, zróbmy teraz szybko. Zaraz wróci, zaraz wrócimy, siemanko.
Teraz? Siemanko, już zresetowaliśmy mapę, trochę by zrobiliśmy be-, bez was. Troszkę. Tylko tam ten zrobił...
Te rzeczy, co zrobiliśmy wcześniej.
O. Właśnie.
I kilo.
No. Yy, I jak widzicie, tam piesek już jest. O, sorry!
Zresetowaliśmy mapę, a ja jestem głodny i nie mam nic do jedzenia.
Właśnie. I od, od razu zbiliśmy tamtą tabliczkę, żeby nie było.
Dobra. Prze-
Że, żeby nie było, nie?
No bo już zrobiliśmy znowu ten generator, wszystko.
Właśnie.
Dobra, trzeba robić rąb kobla.
Ej, a e, ten e, szmaragd da się zbierać kamiennym?
Nie wiem, ale to wiem, dowiem się. Na razie to i tak zostaw, to nie jest nam na razie nic niepotrzebne.
Tak? Dobra. A nie, to będzie potrzebne do handlowania z M N P C. O, tam jest y, taka ta.
Au!
No, kurde, się pchasz pod moją łapę.
Dobra, dobra, jest tam nadal piesek?
Y, jest.
Dobra, to rób drogę z kobla.
Teraz?
Zebrałeś coś od kobla?
Nie. <laughs>
Kurde. Muszę liczyć nogę czasu.
Nie.
Nawet fajna mapa, fajna. To też za każdym razem pada.
Właśnie.
Tak też myślałem, że może teraz nie będzie przynajmniej padał, ale nie, nie, niestety.
No. To z- zawsze dla ciebie kłopot.
Myślisz, że ile potrzebujemy tego kobla, żeby tam przejść?
Tego. Siedem.
Siedem kobla?
Bo, bo tyle nakopałem.
Taki z ciebie cwaniak.
Już, już z, z, zacząłem. Skąd ty masz kobla?
A spadło ci.
Ile?
Dwa.
A. Kurde, jak ja nienawidzę, jak się w lawie topi. A ty?
Też tego nie znoszę.
Um.
Ale dobrze pomyślałeś.
Mm, po, ale, no, ale potem na, na jaką wyspę idziemy?
Nie, nie. Ja bym chciał pójść do tamtej z kaktusami. Chociaż...
No chyba tak. Bo, be, e, kurde, jak to będzie, będą się e, klipery respić.
Niestety. Gramy na, na normalu. Najwyżej może za, zaczęlibyśmy grać na tym, na łatwym.
Nie, to już poza odcinkiem się zmieni, bo teraz to nie ma co.
Nie, teraz gramy. Ile nakopałeś?
Trochę.
Będzie, będzie.
Nie będzie.
Kurde, myślałem, że będzie.
Ale, ale y, mało brakuje.
Ja będę tym, co, co luka zadania, a ty będziesz tym, który wyjdzie.
Nie. Ale co?
Później mamy nakarmić wilka, przes- przespać noc i zrobić chleb.
Jak mam przespać noc?
Albo nie wiem, czy przetrwać, czy zrobić łóżka. Chyba ogólnie chodzi o to, żeby przetrwać tą noc.
Chyba. Ja już zrobiłem most.
Dobra. O, tutaj możemy się najeść.
A oto nasz... O! Całe zżarłeś.
Trzeba uważać, żeby ten wilk nie wpadł.
Właśnie. Ale patrz, tam jest ten! Owca!
Czyli, że na następną wyspę musimy przejść tam.
No.
Dobra. Trzeba poczekać, aż zespałni się szkielet i wtedy złapiemy te...
Ale już, już, już kończymy odcinek.
No oczywiście. Na...
To cześć!
Siemka.